W dniach dziewiętnastego dwudziestego marca w Charkowie odbyła się czterdziesta trzecia Konferencja Episkopatu Obrządku Łacińskiego na Ukrainie. Po mszy świętej przewodniczący konferencji arcybiskup Mieczysław Mokrzycki pobłogosławił budynek plebanii oraz kurię i rezydencję biskupią będącą dopiero w trakcie budowy. Episkopat wyraził solidarność z biskupem pomocniczym diecezji odesko-simferopolskiej Jackiem Pylem, który nie mógł przyjechać na spotkanie ze względu na niespokojną sytuację na Krymie.
Wiemy, że <clears throat> wierni i kapłani, i biskupi znajdują się w trudnej sytuacji, zwłaszcza na Krymie. Pozostał tam ksiądz biskup Jacek Pyl z dwunastoma kapłanami, którzy trwają tam razem ze swoimi wiernymi.
Pod koniec konferencji przedstawiciele Kościoła rzymskokatolickiego poświęcili Ukrainę Niepokalanemu Sercu Najświętszej Maryi Panny.
Więc ludzie żyją w takiej pewnej niepewności swojego jutra. Dlatego na zakończenie naszej konferencji postanowiliśmy poświęcić Ukrainę Niepokalanemu Sercu Najświętszej Maryi Panny. Ten akt <clears throat> zawierzenia Matce Bożej później był ponowiony w niedzielę w każdej parafii naszej metropolii.
Po zakończeniu obrad arcybiskup Mieczysław Mokrzycki odwiedził również parafie i wspólnoty zakonne na wschodniej Ukrainie, między innymi w Obuchowie koło Kijowa, Zaporożu i Dniepropietrowsku.
Na tamtych terenach właśnie ludzie żyją w tym takim niepokoju, i można powiedzieć nawet w takim smutku, co będzie z nimi. Dlatego ta nasza konferencja między innymi tam się odbyła, żeby właśnie być bliżej tego kościoła, który no jest, można powiedzieć, w jakimś zagrożeniu, w jakimś niebezpieczeństwie, by tym wiernym i kapłanom dodać takiej odwagi i nadziei.